Będziemy prezentować auta. Szanowni Państwo, to pilotem pani Beata Tomaszkiewicz. Witamy gorąco. Szanowni Państwo, na Ostrowskim Rynku witamy pana.
Szłaś przez swe uśmiechnęłaś do mnie się, uśmiechnęłaś do mnie się.
Szanowni Państwo, mamy międzynarodowy akcent. Wytestował Hubertus Weber. Opel 1290. Z Cottbus w swoich czasach studiowali i właśnie w roku 74 kupili tego Opla. I on do dzisiaj jest razem z nimi. Chwalą się tym, że swojego syna właśnie tym autem przywieźli z porodówki. Cieszymy się, że są z nami. Witamy Karinę i Hubertusa Webera w Ostrowie Wielkopolskim na rynku. Szanowni Państwo, a pana generała Andrzeja Kamińskiego zaproszę na chwilę do siebie i odmówię sobie tej przyjemności. Opel Olympia OL38CL, rok produkcji 1939, pojemność 1500 cm. Produkt koncernu GM, co widać po grillu, wcale nie europejskim.
Numer startowy 35 wspaniałego Mercedesa W108 przeprowadził własnoręcznie Maciej.
Kiedyś jednak była taka prostota wykonania tego wszystkiego i
No i zobacz, ile lat i to wszystko to Silnik. Może opłaca, może tam dlatego i to paliwo.
Mam podane, że nawet 60, szanowni Państwo. Numer startowy 37, pan Piotr Gogulski. Z roku 1975. Prezentacja, mały postój. Czekamy na kolejne auta, które na pewno za momencik. 1951 roku. Szanowni Państwo, numer startowy Michał Majka i zapraszamy w Ostrowie 938. Załoga to Tomasz G. Zabytkowych zapraszamy do Ekipa zwarta jak zwarta nasza piękna, wspaniała zastawa. Szanowni Państwo, 55 to pan Robert Michalak i pan 80 SLC, szanowni Państwo. Rok produkcji, dwie poprzednie właścicielki, na którego widok serce zaczyna mi. Przyjechał nim pan Tomasz Zamiara. Przyjechali Fordem Taurusem serdecznie w Ostrowie Wielkopolskim. Stan oryginalny, nieremontowany wcale, tym bardzo, bardzo serdecznie. Naszym głównym sponsorem części zamiennie to solidny partner 1000 Wczoraj tańczyła do nasz James Bond, szanowni Państwo.
Chodź, zrobię ci.
Michalak Paweł i Dwóch Rafał, Mercedes W111, rok produkcji 1967, pojemność 2300. Mercedes W111 prezentowany to tak zwany skrzydlak. Oryginalny przebieg 62 tysiące kilometrów, sprowadzony ze Szwecji w 2008 roku. Ja myślę, że jak komisja nie da im nagrody, to oni zaczną strzelać. Samochód częściowo oryginalny, witamy gorąco serdecznie Pawła i Rafała. Mercedes W111. Wyników, no i piękności aut prezentowanych tutaj, a więc gorąco serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Tutaj nas wszystkich Dacia 1300, rok produkcji przez 2 lata był remontowany, oddany do użytku w sierpniu 2014 roku. Witam gorąco Regularnie Światła Wschodniej. Ta spółki obejmuje Kilka nie dojechało z przyczyn technicznych, także Tardini, a druga rzecz.
To jest we Francji tak.
Cały czas przypominamy karty drogowe, jak najszybciej proszę oddać tutaj do Gosi. A my oczywiście toryjna opieka specjalistów.
Ale tu mi brakuje też tego elementu. No, przepraszam za słowa elementa.
I nigdy i prosi ci się, choć ja tak ci. Uwaga, proszę państwa, proszę państwa, uwaga! Teraz, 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 już! O szczęście trzeba.
W składzie Agnieszka Lisiak, nasza artystka plastyk z Ostrowa Wielkopolskiego, wspaniała kobieta, która kocha sztukę i zna się na pięknie jak nikt inny. Pan Rafał Żelanowski, radny Sejmiku Wielkopolskiego, witamy gorąco serdecznie. Nie po raz pierwszy, to jest nasz stały człowiek, można powiedzieć, że jest już nasz z Automobil Klubu Ostrowskiego. No i pani wiceprezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pani Ewa Matecka. Cieszymy się, że w imieniu pani prezydent jest pani z nami. Trzecie miejsce w konkursie piękności 13. rajdu pojazdów zabytkowych zdobył numer startowy, załoga z numerem startowym 22, pan Szymkowiak Wiesław, Nysa N59 z 1961 roku. Trzecie miejsce. Ktoś potrzebuje sztuczne oddychanie, oni za chwilę zrobią, a na balu komandora oczywiście poszaleją. Zapraszam, zapraszam po nagrody. Pani wiceprezydent wręczy również. Przypomnę, Nysa N59 z 1961 roku, numer startowy 22, pan Wiesław Szymkowiak jako kierowca, lekarz i pielęgniarz. Szanowni Państwo, drugie miejsce W konkursie piękności 13. rajdu pojazdów zabytkowych zdobył samochód 1942 roku Willys MB i kierowca pan Jachimek Wiesław, numer startowy 13. Wiesiu, stań tam obok, dokładnie drugie miejsce. No i szanowni państwo, zwycięzcami w konkursie piękności 13. rajdu pojazdów zabytkowych w Ostrowie Wielkopolskim po Puchar Prezydenta Miasta Ostrowa Wielkopolskiego zdobyła załoga z numerem 6 Michał Majewski, Citroen B12, rok produkcji 1926. Michał Majewski zwycięzcą, Puchar Prezydenta wędruje w jego ręce. Zapraszamy całą załogę, zapraszamy.
Jak ostro nie jest, to tylko tutaj.
Artur Majewski również, tak, i pani Karolina, jeżeli dobrze pamiętam, również cała załoga. Dobrze, szanowni państwo, wymieniliśmy wszystkich. Przypomnę, Citroen B12, rok produkcji 1926, numer startowy 6. Wielkie brawa dla nich, wielkie brawa dla nich, szanowni państwo, zwycięzcy! Dziś szampan będzie do pełna w tym pucharze, na pewno na balu komandora. Komandor pan Adam, gratuluję również. Szanowni państwo, dziękuję bardzo. Zapraszam do robienia pamiątkowych zdjęć. Bardzo proszę się ustawić. Dziękuję szanownemu jury. Jeszcze przypomnę. Agnieszka Lisiak, pan Rafał Żelanowski, pani Ewa Matecka. Dziękujemy i liczymy na pomoc oczywiście w przyszłym roku. Dziękuję bardzo. Komandor rajdu Adam Banak. Dziękujemy wspaniale. No i nasze załogi. Pan Wiesław Szymkowiak, Wiesiu Jachimek i Artur Majewski. Gratulujemy zwycięzcom!